No i cześć moi drodzy, właśnie sobie wymyśliłem, że sobie za... podwieszę go pod biurko. Yy, ten komputerek mały, który już wam prezentowałem wcześniej, on tutaj bardzo dobrze się sprawuje. Pod tym biureczkiem, on fajny ma zaczep taki zestawem od razu jest, on jest do przykręcania pod wesę i chyba pod, no, do, chyba pod dowolne jakąś tam powierzchnię, do której się da. Tutaj ma normalnie jedno na razie złącze podłączyłem, znaczy jeden monitor podłączyłem, tutaj są trzy U S B, hubik na razie, na razie tak na żywca to zrobione jest, na świeżo, na już. Wszystko chodzi, na razie jeszcze jest Windows, yy, ten testowy, który tam był, bo chciałem zobaczyć, jak jest z prędkościami. Yy, czy, czy, czy jest bardzo dobrze, wszystko idzie, powiem wam szczerze, po mojej myśli. Tutaj do tego jest podpięty yy, yy, taka zatoczka yy, T L D osiemset C, to jest osiem, osiem kieszeni. Yy, bardzo fajne to jest, powiem szczerze, bardzo mi to odpowiada, można sobie tu upchać dyski i każdy oddzielnie jest widoczny, yy, jest oddzielnie jakby zarządzany, cały ten, cały ten proces wygląda inaczej niż w tych QNAPach. Yy, to są, to są też kieszenie, to nie są nasy, to są kieszenie, tylko tutaj troszeczkę inaczej zarządzanie nimi wygląda. To znaczy widać, widać jakby, ciężko to wytłumaczyć, no po prostu tam, tutaj wygląda, jakby każdy dysk był faktycznie fizycznie w komputerze, tak, że on jest oddzielnie zupełnie widoczny, a tutaj no niby jest widoczny oddzielnie, ale nie jako oddzielne urządzenie, tylko ja wam to kiedyś pokażę może, bo ciężko mi to wytłumaczyć. No w każdym razie tutaj sterowanie, ten sterownik cały ty, tych, tych dysków jest y, zrobiony tak, że to bardziej przypomina, jakby te, te dyski były w komputerze fizycznie. Yy, no tutaj jest QNAPik. Nie jest spięty z tym, bo te wszystkie dyski mam na N T F S-ie, więc no nie chciałem sobie kombinować póki co. One będą przekonwertowane i będę sobie jakiegoś yy, na jakiegoś, nie wiem, TrueNASa albo, no nie wiem, jeszcze zastanowię się, co, co tu wrzucę. No jest to tu burdello troszeczkę. Tutaj jest yy, MikroTik mój, który jest bezpośrednio spięty przez wkładkę do dostawcy internetu. No i tak to wygląda U P S-ik, tak na szybko wam pokażę, bo tutaj no, ogólnie chodziło mi o to, że fajnie się udało zamocować pod biurkiem to urządzonko. No. Jak coś jeszcze tutaj zamieszam, postawię co chcę, to zrobię jeszcze jakieś teściki. To taki fleszyk jakby. Ja jestem zadowolony z tego, powiem szczerze. Także jakbym miał powtórzyć zakup, to bym chyba powtórzył. Trzymajcie się, na razie.